Witam Was w kolejnym odcinku, w którym powiemy sobie na temat kolejnego zadania egzaminacyjnego, czyli jeździe po pasie ruchu do przodu i do tyłu, tak zwany łuk. Żeby zaliczyć łuk, musimy spełnić szereg warunków. Po pierwsze, samochód nie może nam zgasnąć. Gdy zgaśnie, druga szansa od początku. Samochód nie może się zatrzymać, czyli jazda musi być płynna. Gdy samochód się zatrzyma gdzieś po środku łuku, musimy od początku zaczynać od nowa. Samochód musi się zmieścić w wyznaczonych kopertach. Niestety, gdy się nie zmieści, wszystko robimy od początku. I kolejne dwa warunki. Samochód nie może potrącić tyczki czy pachołka oraz nie może wyjechać całym obwodem koła poza linię. Gdy dojedziemy na linię całym obwodem koła, przekroczymy ją, lub gdy potrącimy pachołek, kończymy egzamin od razu. Dlatego w momencie, gdy widzimy, że jedziemy w stronę pachołka i już nie damy rady się uratować, lepiej się zatrzymać, bo będzie potraktowane to jako zatrzymanie i wtedy mamy drugą szansę, niż potrącić ten pachołek i zakończyć egzamin od razu. W jaki sposób wykonujemy ten łuk? Łuk robimy bardzo powoli. Kluczem do wykonania tego zadania jest bardzo powolna jazda. Jedziemy na tak zwanym półsprzęgle, czyli to jest ten moment, kiedy odpuszczamy sprzęgło i auto zaczyna nam się toczyć. Nie używamy gazu na łuku. Owszem, przy ruszaniu możemy się troszkę wspomóc gazem, natomiast później, jeżeli już auto nam się toczy, jedziemy na samym półsprzęgle. To znaczy, że jeżeli troszkę chcemy przyspieszyć, delikatnie odpuszczamy sprzęgło. Gdy chcemy zwolnić, sprzęgło lekko wciskamy. Cały czas pracujemy na tym momencie półsprzęgła. No to jedziemy. Najpierw wersja łatwiejsza, czyli do przodu. Wciskamy sprzęgło, wrzucamy pierwszy bieg, spuszczamy hamulec ręczny i powoli sobie ruszamy. W momencie, gdy ruszyliśmy, nie dotykamy już pedału gazu, jedziemy na samym półsprzęgle bardzo powoli. Kluczem, tak jak mówiłem, do wykonania tego zadania jest bardzo powolna jazda. Obserwujemy cały czas linię, tak żeby się zmieścić w tej linii między tymi pachołkami. Skręcamy delikatnie i teraz tutaj ważna rzecz, musimy się zatrzymać w odpowiednim miejscu, czyli tuż przed samym pachołkiem.
Staramy się w tej kopercie z przodu nie stawać blisko lewej krawędzi, tylko albo na środku, albo troszkę bliżej prawej. Dlaczego? Bo w momencie, gdy będziemy cofać za chwilkę i zaczniemy skręcać tyłem w prawo, to przód zacznie nam zachodzić w stronę lewą. W momencie, gdy będziemy za blisko strony lewej, może się okazać, że po prostu tył nam się będzie mieścił w linii jak najbardziej, natomiast przód wyjdzie nam po prostu lewą stroną łuku. I teraz jazda po łuku do tyłu. Jednym ze sposobów jest po prostu obserwacja linii w prawym lusterku. W jaki sposób wykonać łuk, obserwując linię w prawym lusterku? Oczywiście wrzucamy wsteczny i powoli na pół sprzęgle, bez gazu, powoli ruszamy. Oczywiście w momencie, gdy ruszyliśmy, już nie możemy się zatrzymać i obserwujemy linię w lusterku. Gdy widzimy, że linia zaczyna uciekać nam w prawą stronę lusterka, to również zaczynamy kręcić kierownicą w prawą stronę, tak by tą linię odzyskać. Widzimy, że linia się pojawiła. Nie kręcimy już kierownicą, obserwujemy ją. Co się dzieje z tą linią? Gdy widzimy, że linia jest równolegle do samochodu, szybkim ruchem odkręcamy koła, prostujemy je i cały czas jedziemy powoli. Nie przyspieszamy nawet na tej prostej. Odwracamy się, patrzymy na pachołek środkowy z tyłu. Ten pachołek oczywiście nam mówi, w którym momencie musimy się zatrzymać. I dojeżdżamy. A teraz zobaczcie, jak to powinno wyglądać z zewnątrz.
Tak powinien wyglądać prawidłowo wykonany łuk. Jazda do przodu i do tyłu. Początkowo może Wam się wydawać to bardzo trudne, no i z pewnością tak jest, tak? Natomiast nie możecie się zrażać, że jeżeli pierwsze próby Wam się nie udadzą, nie będą wychodziły, to nie poddawajcie się, walczcie dalej, próbujcie zrozumieć, o co w tym łuku chodzi, a na pewno w końcu przyjdzie taki czas, taki dzień, że ten łuk będziecie robić ze stuprocentową skutecznością. I tego Wam wszystkim życzę, abyście również na egzaminie stres Was nie zjadł i ten łuk, żeby poszedł Wam tak, jak należy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.